Kompromitująca wpadka Tuska. I to tuż po ogłoszeniu nowego rządu. 23 lipca, podczas konferencji prasowej poświęconej rekonstrukcji rządu, premier Donald Tusk przez niemal godzinę tłumaczył zmiany personalne. Na koniec, próbując wlać optymizm w serca słuchaczy, popełnił wstydliwą pomyłkę, która zaskoczyła wszystkich. Te osoby obejmą nowe stanowiska. Premier Donald Tusk ogłosić znaczne zmiany w rządzie. W gabinecie Tuska zaszły istotne zmiany, a na kluczowe stanowiska powołano nowych ministrów. Waldemar Żurek objął funkcję ministra sprawiedliwości, natomiast Tomasz Siemoniak został odpowiedzialny za służby specjalne. Tekę ministra spraw wewnętrznych i administracji przejął Marcin Kierwiński, a dotychczasowy szef MSZ, Radosław Sikorski, został mianowany nowym wicepremierem. Skład rządu wzmocnili również Miłosz Motyka, który objął nowo utworzone Ministerstwo Energii, oraz Wojciech Balczun jako minister aktywów państwowych. Ważne resorty objęli także Andrzej Domański, finanse i gospodarka, Stefan Krajewski, rolnictwo i rozwój wsi, Jolanta Sobierańska-Grenda, zdrowie, Maciej Berek, nadzór nad wdrażaniem polityki rządu, Jakub Rutnicki, sport i Marta Cienkowska, kultura. Kto żegna się z stanowiskiem ministra? Inne zmiany w rządzie. Rząd Donalda Tuska przeszedł właśnie gruntowną rekonstrukcję, w wyniku której z gabinetem pożegnało się 10 ministrów, w tym szefowie kluczowych resortów takich jak sprawiedliwość, zdrowie czy rolnictwo. Zmiany objęły również Ministerstwo Aktywów Państwowych, Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a także Ministerstwa do Spraw Równości i Polityki Senioralnej. Te decyzje premiera wpisują się w szerszy plan odświeżenia i reorganizacji struktury rządu. W ramach tych zmian utworzono zupełnie nowe Ministerstwo Energii, które przejmie obowiązki dotychczasowego Ministerstwa Przemysłu, a także zlikwidowano Ministerstwo Rozwoju i Technologii. Co ciekawe, Tomasz Siemoniak, dotychczasowy szef MSWiA, nie opuści rządu, lecz obejmie funkcję koordynatora służb specjalnych. Radosław Sikorski awansował na wicepremiera odpowiedzialnego za sprawy zagraniczne i europejskie, co podkreśla znaczenie polityki międzynarodowej. Premier Tusk zapowiedział również redukcję kadr na niższych szczeblach w poszczególnych ministerstwach.
Ale oprócz oficjałów nie obyło się bez pomyłek dość znacznych tym razem. Kompromitująca pomyłka Donalda Tuska. Właśnie zaprezentowano nowe nazwiska w rządzie oraz szczegóły wprowadzonej rekonstrukcji gabinetu. Jak podkreślono, zmiany te mają wzmocnić pozycję rządu i przygotować go na nadchodzące wyzwania natury politycznej i gospodarczej. Niestety, podniosłą atmosferę wystąpienia premiera Tuska zakłóciła niespodziewana wpadka, która miała miejsce pod koniec jego przemówienia. Drodzy Państwo, uwierzcie w Polskę, uwierzcie w tych ludzi. To zespół komandosów. Wiedzą, czego się podjęli, bez wahania się tego podjęli, przekonywał w swojej przemowie premier. Najwyraźniej premier dał się ponieść emocjom, gdyż popełnił zaskakujący błąd, myląc słowa polskiego hymnu. Zamiast poprawnej wersji, Donald Tusk nieoczekiwanie stwierdził: Innego motta, ten nasz zespół, ale chyba i my wszyscy, nie potrzebujemy. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, powiedział. Wydaje nam się, że chyba jednak nie tak brzmią słowa hymnu Polski.